Zaczniemy najpierw od takiego lekkiego marszu. Pilnujcie, żeby sylwetka była wyprostowana. Ściągnijcie barki do tyłu i dodamy ruch ramion z oddechem. Wdech i powoli wydech. Jeśli ktoś z Was ma problem, żeby te ramiona tak wysoko unieść, ta mobilność w barkach nie jest jeszcze na tyle poprawna, to unosimy tylko do momentu, kiedy możecie. Nie musicie kopiować wszystkiego tak, jak ja robię. Róbcie na tyle, ile czujecie, że Wasze ciało na to pozwala. Ale będziecie czuć różnicę. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. I teraz taki lekki wykrok do boku, trzymając sylwetkę dalej wyprostowany. Dłonie na biodrach i teraz staramy się wyciągnąć stopę do tyłu, nogę do tyłu. Przednia jest lekko ugięta. Pilnujcie, żeby równowaga była na tej jednej nodze. Także to może być dosłownie kilka centymetrów. Albo jak ktoś ma mocniejsze mięśnie, lepszą równowagę, to może próbować tą nogą bardziej do tyłu. Ostatni raz. Lewa, prawa. Teraz nasz krok do boku. Znowu możemy dodać ramiona. Kolana ugięte. Delikatnie stawiamy stopę na podłodze albo tylko same palce tej nogi, którą dostawiamy. Głęboki wdech i wydech. Ostatni raz. Lewa i prawa. Maszerujemy ramiona. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Ściągajcie barki przy uniesieniu ramion. Ostatnie dwa razy. Świetnie. I znowu do przodu. Albo przeciwne ramię. Łokieć lekko ugięty. Starajcie się trzymać nadgarstek zablokowany, żeby nam ta ręka nie opadała, ale łokieć może być lekko ugięty. Jeśli wolicie dwie razem, nie ma sprawy. Ostatni raz. Ręce na biodrach i znowu nasz krok do boku.
Teraz spróbujmy skrzyżować nogę z przodu. Możemy dodać ramiona znowu. Nie pochylajcie się do przodu, pilnujcie, żeby sylwetka była jak najbardziej wyprostowana. Super. Jeszcze jeden raz. Lewa, prawa i z tyłu znowu. Może tą nogę możecie dociągnąć jeszcze bardziej do boku. Wszystko zależy, jak jesteście w stanie utrzymać równowagę. Jeśli ktoś już czuje, że traci oddech, wrócić do marszu powolutku, próbować złapać oddech. A my zrobimy jeszcze dwa powtórzenia. Lewa, prawa, lewa, prawa. I wszyscy razem maszerujemy powolutku. Głęboki wdech. Wdech i wydech. Zróbmy krótką przerwę na dosłownie kilka łyków. Nie pijcie za dużo, bo przy ćwiczeniach to pewnie za bardzo obciąża żołądek. Ale kilka łyków zawsze troszkę Was odświeży. No i trochę tam tej wody się dostanie. A to też jest dobry sposób, żeby dodać ten nawyk częstego picia wody. Jeśli jeszcze możecie ze mną troszkę poćwiczyć, to wracamy do marszu. Jeśli ktoś tak nie bardzo, to możecie obejrzeć do końca i spróbować wykonać jeszcze kilka ćwiczeń ze mną. Teraz będziemy wykonywać dwa kroki do boku, kolana ugięte. I teraz spróbujemy dodać naszę skrzyżowaną nogę. Znowu, jeśli za dużo się dzieje, nie jesteście w stanie wszystkiego kontrolować, to na razie tylko sam krok podwójny i z czasem, jak już opanujecie, to będziemy wykonywać jeszcze ciekawsze zestawy choreograficzne razem. No, większej zabawy. Nikt nie powiedział, że ćwiczenia muszą być nudne. Możemy sobie skrzyżować z tyłu. Pilnujemy oddechu. Uśmiechamy się. Z uśmiechem zawsze łatwiej. Pozwala to rozluźnić mięśnie twarzy, żebyście się za bardzo nie spinali, nie stresowali, czy robicie dobrze. Tu tylko podstawowy jest, żeby stopy były równolegle do siebie. I tyle. Sam ruch wystarczy.
I znowu możemy skrzyżować z przodu. Jeśli ktoś już opanował ten ruch, to zróbmy dwa skrzyżowania. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Możemy zrobić dwa do tyłu. 1, 2. 1, 2. I znowu 1, 2. 1, 2. Ostatni raz. 1, 2 na prawo. 1 i 2. Świetnie. Teraz już tylko maszerujemy. Do krok do boku. Następny krok to spróbujemy wystawić nogę do przodu. Kiedy idziemy w lewo, to będzie nasza prawa noga. Nie dostawiamy jej do drugiej, tylko wystawiamy do przodu. W lewo i wystawiamy. W prawo i wystawiamy. Świetnie. Możemy spróbować to samo. Zróbmy jeszcze jeden do prawej, żeby tą nogę dostawić do tyłu. Teraz może być z lekkim pochyleniem do przodu. W lewo do tyłu. W prawo do tyłu. Mam nadzieję, że dajecie radę. Ostatni raz w lewo i w prawo. Teraz już tylko sam krok. Dodamy ramiona. Na razie tylko do boku albo przy kroku do lewej z przodu, z kroku do prawej na bok. Przód i do boku. Przód i do boku. Przód i do boku. Znowu do przodu ramiona i do boku na biodra. Tylko jeden krok do boku.
Teraz maszerujemy i będziemy wykonywać 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 4. Małe kroki. 1, 2, 3, 4 do tyłu. 1, 2, 3, 4. I znowu 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 do przodu. 1, 2, 3, 4 do tyłu. 1, 2, 3, 4. Maszerujemy w miejscu. I ramiona wdech, tylko na wysokość barków. Powoli wydech. Świetnie. Teraz dłonie na biodrach. I stopy stawiamy na szerokość naszych barków. Unosimy prawe ramię wysoko, lekki skłon do waszej lewej strony. Wdech i wydech. Pilnujcie, żeby biodra nam się nie wychylały do prawej strony, dlatego trzeba ściągnąć pośladki, starać się ściągnąć mięśnie brzucha. Jeszcze jeden raz, jeśli możecie. Świetnie. Teraz lewe ramię. Nie musi być wysoko. Chodzi o to, żeby nie skręcać sylwetki górnej części ciała do prawej strony, bo jeśli próbujecie za bardzo, to nie pracują już te mięśnie, tylko skrętne. Wdech i wydech. Ostatni raz. Super. Robimy piątkę za dzisiejszy wspólny trening.